Mhm.
O, jak mi gryzie.
Mhm. Mhm.
<laughs> Widziałeś? Pac, pac, pac. <laughs> Z tą łapeczką, tak jak Jerzynka koliberka robiła.
Chodź tutaj. Chodź, dawaj tą myszę, dawaj tą myszę.
Ale jaki kot szczęśliwy. Trzy osoby siedzą. Coś się dzieje. Myszka się rusza. Haps. <laughs> Biedny Fabek tam płacze. Słyszałeś, Rafał? Jaki wow. Ale wiesz, nie podnosi tak głowy, wiesz? Tak jak nad nim zrobisz, to...
Podnosi. Ach, dawaj, dawaj, dawaj.
O, jak się pacnął! Chodzi mi o to, że nie...
No tak w górę, no.
No ten... No ale dobra, przynajmniej się rusza. No, jaki taki dziwny ma. Pac, pac. Pac, pac, pac. Pac, pac. <laughs> Pac, pac jest najlepszy.
Oni ciągle zabierają.
No, pac. Teraz jest pac taki duży. Skostniały kręgosłup, tak? Nie, no chłopak daje radę.
Pokaż tą myszkę.
Ale ma długie łapy.
No, ma taki...
Koszmatać. On ten staw łokciowy to ma tutaj.
Jak był pewnie piękny i młody.
Takie długie.
Teraz jest oczywiście tylko piękny, nie? To pewnie musiał być strasznie dużym kotem, jak ma takie długie łapska, nie?
Takie no niektóre są właśnie takie wysoko, wysoko.
Wysokopienne.
No. Długonogie.
Fajny jesteś kot.
A ja jestem. I pada deszcz, a kupiłam takie... O, jaki misio.
Co tu ktoś coś wylizał coś? Nie, to krew. Ła, przepraszam.
Dlaczego dotykasz tam, no? <laughs> On tak śmiesznie skrzeczy. Weź jeszcze pomiałcz coś, co? Kacperku. Kacperek.
Zmęczył się.
No tak, bo to już... A pamiętacie na początku w ogóle, co się zastanawialiśmy, dlaczego nie chce do budki wchodzić, nie? A teraz sobie leży grzecznie. Dobra.